Jest znanym i cenionym choreografem, reżyserem pokazów mody, prezenterem telewizyjnym i stylistą, który od kilkudziesięciu lat współpracuje z największymi gwiazdami polskiego show biznesu. Świat mody zna od podszewki, bo już jako dziecko odkrył w sobie talent do pokazywania mody. Dziś w programie sylwetka pochodzącego ze Stalowej Woli Jarka Szado. Jarku, co ci dało twoim zdaniem największą popularność? Praca w telewizji, przez chwilę też współpracowałeś z Justyną Steczkowską.
Przez wiele lat.
Tak, no byłeś jurorem też w programach telewizyjnych. Co było tym takim czynnikiem, który jednak sprawił, że no, jesteś rozpoznawalną osobą w całej Polsce i nie tylko?
To jest bardzo trudne takie stwierdzenie, bo z perspektywy teraz lat patrzę, że trzeba umieć, jak to się mówi, przechodzić przez kamerę. Nie wolno kamery się bać. To jest tak jak tak samo nie wolno się bać, bo wtedy nie zwiedzi się świata latanie samolotem. Więc chcąc być rozpoznawalny, trzeba było być jakiś charakterystyczny.
O czym marzył Jarek Szado, syn boksera, który od początku kochał kulturę, bo wiem, że też Miejski Dom Kultury tutaj dużą rolę odegrał w twoim życiu. MOSiR, koncerty, spotkania. O czym wtedy marzyłeś? Jako taki nastoletni chłopak?
Podobał mi się tak zwany show biznes. To znaczy podobało mi się kino, podobała mi się estrada, zauważyłem, że jeszcze nie za bardzo wiedziałem, o co chodzi, podobała mi się moda, ale za bardzo nie umiałem tego jakby określić. Znaczy, ogólnie podobała mi się praca i kreowanie takiego, żeby ludzie się zachwycali. Jeszcze nie wiedziałem, w jaki sposób mają się mną zachwycać. W końcu doszedłem do wniosku, że chcę pracować przy ludziach, których będą inni się zachwycać, a ja będę jakby ich takim, teraz to się mówi, menago.
No właśnie, jak wyglądała ta twoja droga do gwiazd? Była okupiona ciężkim wysiłkiem, poświęceniem. Jak to było? No, jako 20-letni chłopak trafiłeś do Warszawy, wielki świat, no i taki sukces. Dziś możesz być przykładem dla wielu innych młodych osób.
Na pewno pomogło mi ta zmiana ustrojowa, czyli to przejście z socjalizmu do tego współczesnego naszego światu, tego kapitalistycznego bardziej. Wtedy zaczęły pojawiać się te wszystkie takie, ten cały Zachód zaczął wchodzić do nas. Zaczęły pojawiać się Wiele nowych sklepów, wiele firm, wiele salonów samochodowych. Cały przemysł kosmetyczno-perfumowy eksplodował. I dzięki temu ja mogłem zaistnieć. To znaczy, może nie wszyscy wiedzą, ale moje początki były, trzeba było się gdzieś znaleźć, więc ja zastukałem do galerii Grażyny Hase. To była bardziej taka kameralna forma tego show biznesu, ale tam odbywały się wystawy, tam handlowało się sztuką, tam Grażyna Hase prowadziła swoje atelier ubraniowe, gdzie również szyła ubrania, ale gdzie również te takie pojedyncze, piękne suknie zamawiały gwiazdy, gdzie przychodziły właśnie i na tych miarach uczestniczyłem. Więc zacząłem to podglądać, zacząłem ich poznawać, bo najważniejsze, jak to w każdym, szczególnie w show biznesie, trzeba poznać dużą ilość ludzi, rozmawiać z nimi i wtedy ci ludzie inspirują cię i jakby dają ci takiego kopniaka, że znaczy zlecają ci jakąś robotę. Mi Grażyna Hase najpierw zleciła, żebym poprowadził tą galerię jej, jako taki menago, a znowu jedna z jej ulubionych modelek, Małgorzata Niemen, znowu zleciła mi, czy mógłbym zorganizować mały kameralny pokaz. Ja nie wiedziałem za bardzo, w życiu nie byłem na żywo na żadnym pokazie, więc to wszystko to, co stworzyłem, było usłyszane, wyczytane, jak to powinno wyglądać i musiałem to zaaranżować i zaadoptować na warunki, że tak powiem, polskie. No i tak to się zaczęło. Ten taki okres takiego wielkiego boomu, ja myślę, że już mam za sobą, bo to każdy etap ma, przychodzą nowi, nic nie może wiecznie trwać, więc teraz wybieram takie pojedyncze strzały. Już nie jestem taki, że 24 godziny na dobę myślę o pracy. Lubię po prostu tak się położyć i patrzeć w niebo i nic nie robić. Ciężko się jest tak chwalić. Ja myślałem o tym i chyba zdecyduję się, bo wiele osób mówiło, żebym napisał książkę o tym show biznesie, o ludziach, ponieważ to były bardzo różne historie związane nie tylko z show biznesem polskim, ale również z osobami, które przyjeżdżały tutaj, których mogłem obserwować, z którymi w jakimś tam sensie współpracowałem, bo czy to była Sofia Loren, czy Catherine Deneuve, czy Pierre Cardin, czy Nino Cerruti, projektant, no to jak to się mówi, otarłem się. Mogę się Państwu pochwalić, że kiedyś sobie wymyśliłem, że będę uczył modelki chodzić, co było bardzo abstrakcyjne, dlatego że nigdy nie byłem ani modelem, tym bardziej modelką nigdy nie byłem, nigdy nie miałem na sobie żadnej sukienki, nigdy nie założyłem butów na wysokim obcasie, ale pomyślałem, że to będzie dość oryginalne, bo rynek modowy zaczyna tak bardzo mocno funkcjonować, dużo dziewczyn chce zostać modelkami, a modelka musi wtedy, bo teraz to już może trochę inaczej jest, ale wtedy musiała bardzo zmysłowo i interesująco poruszać się. No i tak to znowu sobie tak wymyśliłem i zrealizowałem, a zrealizowałem dlatego, że naśladowałem te modelki.
Powiedz mi, co jest teraz modne?
O, co jest modne? Modne jest, słuchaj, wszystko. Żyjemy teraz w takich czasach, gdzie wszystko, co założymy, czy to są lata, jak to się mówi, 20., 80., 2000, to zawsze gdzieś możemy, jak to się mówi, w sklepie na coś takiego trafić. Jest najważniejsze obecnie w modzie, że czy dobrze ktoś w tym wygląda, czy źle. Bo oczywiście, że możemy założyć. Pani w rozmiarze 100 może się ubrać w skarpetę i wszystkie swoje mankamenty wydobyć. Proszę bardzo, jeżeli ona się w tym dobrze czuje, to niech chodzi. No może trochę inaczej jak inni, którzy na nią będą patrzeć, co o tym myślą. Ale najważniejsze jest to, żeby wiedzieć, czy to już, jak ja to mówię, czy to wypada, czy nie wypada.
Czym powinniśmy się inspirować? Kultura włoska, jak mówiłeś, jest nam najbliższa, nam, Polkom.
Oj tak. Tak, ja uważam, że nawet wystarczy przejść się po wielkich galeriach handlowych, gdzie są te tak zwane ekskluzywniejsze sklepy i to są w większości sklepy z Włoch, włoskie marki. To jest fajne. Ja uważam, że nam jest najbliżej, bliżej niż do Francuzek, bliżej niż do Skandynawek. W ogóle może do Skandy nie mówię, bo to również tyczy się panów, więc bliżej niż do Francji, do Skandynawii, nawet do Ameryki, bo również Polacy lubią w taki styl amerykański, czyli prawda, na luzie, dresy, sportowe buty, prawda, to To często przecież obserwujemy, ale ja jestem zwolennikiem, żebyśmy spoglądali na Włochy. A dlaczego? Dlatego, że styl włoski jest oparty w większości na galanterii. Ważne, co również Włoszki mają i co uważam, że my powinniśmy mieć, uszyć sobie. Panowie uszyć sobie dobry garnitur, panie dobrą małą czarną, którą możemy na wiele sposobów korzystać. Także Włochy, znak równości mogę dać coraz bardziej między nami a Włochami. Ja lubię spędzać czas w moim teraz obecnym domu rodzinnym na osiedlu Hutnik, tam bo jest tak cisza, spokój, ale nie zapominam również o swoich takich znajomych, których tutaj gdzieś przez ten okres przyjazdów, czy jeszcze myślę, że bardziej współcześnie, których znam. Dużo czasu spędzam z moją między innymi taką, mogę powiedzieć, przyjaciółką Dorotą, która po prostu prowadzi parę firm takich gastronomicznych i ja właśnie lubię tam właśnie w tych jej knajpach sobie posiedzieć i wypić kawę, oczywiście coś zjeść, no i poplotkować. A ponieważ lubię obserwować ulicę, to zawsze od dzieciństwa, więc zawsze siadam przy oknie i potrafię tak, wiesz, godzinę tak sobie posiedzieć i na rynek na przykład Rozwadowski, który jestem zachwycony. Różnie tu ludzie, słyszałem, mówią na temat tego rynku, ale ja uważam, że to jest to coś wyjątkowego, który ma niesamowitą historię. Lubię pomyśleć, że tutaj też chodzili 100 lat temu ludzie, że 200 i że za znowu 200-300 lat tu też będą inni chodzić. To mnie bardzo jakoś tak motywuje, żeby ktoś kiedyś gdzieś tam jeszcze za 100 lat może wspomniał o mnie. Bardzo bym chciał. I myślę, że takie wywiady to też spowodują, że może kiedyś jeszcze gdzieś tam, jak to w Seksmisji, ktoś odkopie taki wywiad z tobą i wtedy powie, o, ciekawy ten Szado był i jak dobrze wyglądał na tyle lat, co ma.